To zapraszam do filmu. Cześć, witam. Dzisiaj chciałem zaprezentować z wielką przyjemnością napęd firmy elektrobim, który oczywiście to jest, twierdzą, że to jest jakby z ich produktów premium. Dlaczego? Ponieważ ma metalowe tryby, nie psuje się z tego względu, ale to, co jest najważniejsze, posiada własne zasilanie. Czyli jeżeli wyłączą Wam prąd, to dalej możecie otwierać bez żadnego problemu do pięćdziesięciu cykli otwarć. Także sporo, sporo i sporo waży, że prawie się przewróciłem. Także co, dzisiaj go montuję. Zobaczcie. Oczywiście już śrubeczki mam odkręcone. Jak w środku wygląda. Od razu ku pamięci odsyłam Wam, e, link jest w opisie do e, jakby pełnego montażu tego silnika, jeżeli ktoś by chciał go montować samodzielnie. Jest tam wszystko pokazane, e, jak go montować, jak go uruchamiać, e, jak go podłączać, jak wygląda obsługa. I teraz tak, co jest e, dobre też w tym, że można dokupywać do niego pełno gadżetów. Można dokupić do niego antenę, którego możecie jakby możecie otwierać ze stu metrów odległości. Możecie dokupić jakby, wiecie, taki ogonek jest, który jakby dotyka tą bramę i rozłącza ten napęd, ale nie jest to w ogóle potrzebne w tym napędzie, ponieważ ten napęd sobie sami konfigurujecie, gdzie on ma się jakby otwierać, a gdzie on ma się y, zamykać. Także tak to wygląda. Do tego to, co jeszcze chciałem, zwróćcie uwagę, ja go mam tutaj na podstawce, to ja go ściągnę, żeby było wygodniej. Do tego jest fajna rzecz, ponieważ on ma elektryczny wyświetlacz. No i tak naprawdę bardzo łatwo to wszystko można sobie sterować. Tak jak mówiłem, jak klikniecie w opis, tam macie pełne podłączenie akurat tego modelu, także nie powinno być żadnego problemu z tym. No i teraz tak, do tego napędu jest dołączone, które już zresztą zamontowałem. Tutaj macie króciutką wrzutkę, bo było to montowane wcześniej. Fajną, fajne światło. Możesz, Magda, zrobić zbliżenie. Zobaczcie, troszeczkę go tutaj farbą wysmarowałem tym impregnatem, także nie przejmujcie się, ale ogólnie fajny design jest. No i do tego ma Czujniki laseru oczywiście, że wiadomo, jeżeli brama by pracowała, a wy wjeżdżacie samochodem, no to tam się wiadomo, że ta brama jakby się cofnie, odbije się, nie? No i co? I jadę z koksem, zaczynam montować. Elektrykę sobie wypuściłem. Jak to wszystko porobię, to pokażę Wam, jak to chodzi. Szybki napęd ogólnie, bo on otwiera się osiemnaście metrów w ciągu jednej minuty. No i sprawdzimy razem, czy hałasuje, czy jest cichy, czy rzężoli, czy płynnie chodzi. Też jeszcze zrobię test, jakby stanę przed bramą, jak odbije. A, odbicie tego napędu jest też fajne, ponieważ z tego, co się orientowałem, można ustawić siłę, że praktycznie ciężko, walczycie z nim i on dopiero się cofnie, lub lekko was dotknie i też jakby odchodzi. Także to wszystko sobie tam regulujecie. I co? Widzicie, przewody mam wystawione. Tutaj tędy wychodzą. Czyli ja już sobie zmierzyłem, że moja podstawa musi być na siedem centymetrów wysokości. Także tutaj sobie go obetnę sobie peszelek, tu sobie go wstawię. No i co? Będę go kotwić, będę go ustawiać e, na tej platformie. E, no i co? Wtedy jego lekkość przesuwania sprawdzę, czy wszystko jest ok. Dopasuję sobie listwę zębatą. Bierzecie tam sobie przewód półtor, półtorówkę, wkładacie między zębami, czyli listwą a, a tym kółkiem. No i tak robicie, żeby był taki luz. Dzisiaj go włączę. Później zawołam e, eksperta, żeby mi to podłączył, chociaż mówiłem, że w opisie możecie sobie sami to tam podłączyć, ale ja tam prądu, niskoprądówek się nie dotykam w ogóle. No i działam. Także zostańcie ze mną. Jest wszystko przymierzone w tej chwili. Przymierzyłem sobie napęd. Odznaczyłem sobie, gdzie wiercić. Troszeczkę się boję tutaj, zobaczcie, o kable, bo jedne, jeden odwiert robię blisko kabli. Mam nadzieję, że mi się nie okruszy i jakby nie wpadnie tutaj. No ale to wszystko zobaczymy w akcji. Pierwszy odwiert robię malutką ósemeczką. Później przejdę na yy, dużego S D S-a, wywiercę czternastką, zakotwię szpilki dziesiątkę, ustawię platformę na danej wysokości. Później ten napęd ma regulację trochę dosunięcia się do bramy, odsunięcia się, także nie ma już żadnego problemu. Bardzo proste, także działam.
Poprawiam dużym S D S-em, także do następnej wrzuty. Siemano, witam Was w ten nowy dzień. Yy, I co? Błędy, błędy popełnione. I teraz yy, powiem Wam tak. To już jest, oczywiście jest noc, dzisiaj nic nie robiłem. Jest następny dzionek, takie, taki wstęp Wam robię, co się zadziało. Yy, bo wczoraj zasuwałem do późna, do bardzo późna, bo nie tylko mocowałem ten napęd, też jeszcze całą bramę, ale to będzie osobny jakby odcinek o tym. Ale słuchajcie, jeśli chodzi o ten napęd, to wiem, wiem, że, wam, że was odesłałem do filmu w opisie, żebyście zobaczyli, jak ten napęd się podłącza. No ja osobiście was odesłałem, ale sam tego nie zrobiłem. Yy, powiem wam szczerze, że nawet nie zerknąłem w instrukcję, ponieważ na chłopski rozum, no wiecie, zdolności manualne mam, no to widzę, jak to się odbywa. I teraz tak, mówiłem wam, że ta szpilka może być za blisko i może wpaść do tego peszla. I zgadza się, no nie ukrywam, że ta szpilka mi wpadła do tego peszla. I co ja zrobiłem? Teraz mówię tak, jak ja ją będę kotwił i wrzucę tam kotwę chemiczną, to ona się będzie napełniać w te kable i w ten, ten. No wiadomo, ona od razu nie wpadła, tylko tak jakby wierciła, wierciła i tak jakby później wpadła. Czyli mówię, jest jeszcze ten kołnierz tego prawdziwego betonu. Yy, wpuszczę tam dużo pianki, wypcha, później sobie wywiercę jeszcze raz i wpuszczę kotwy tyle, ile potrzebuję. Ale tak jakoś to wszystko mi nie dawało spokoju przez tą jedną całą noc i mówię, kurczę, ta jedna szpilka jest osłabiona. I sobie faktycznie weszłem na producenta film yy, pokazowy, jak się dokładnie ten silnik montuje, który on tam przedstawia na swojej stronie. Chyba, chyba to tak chyba jest, no bo jeden film tam jest tak fajnie pokazany. I powiem wam, zobaczyłem tam błąd, który popełniłem, a mianowicie te przewody powinny iść środkiem wypuszczone, a ja je puściłem z brzegu, czyli dlatego ta szpilka fizycznie była blisko tego peszla i jakby wpadło. I teraz co ja będę musiał zrobić? Będę ściągał tą pokrywę.
Wpuszczę przewody tak, jak powinny być środkiem podstawy. Czemu wam to pokazuję? No bo pokazuję, nie chcę tylko pokazywać, że już zrobiony silnik nałożony. Chcę wam pokazać też ten problem, który odwaliłem, żebyście też nie zrobili takiego błędu, jeżeli mnie oglądacie, a nie oglądacie innych. No i co? I fizycznie go tutaj przestawię, nie? Tutaj widzicie, nie mogę tak się za bardzo przesunąć, ale silnik ma tam regulację. Także o, tak zrobię. I wkleję go jakby dalej, żeby te przewody będą dalej na tej zasadzie, nie? Czyli zakotwię się tu, tu, tu i tu. Tak się chcę zakotwić. I wtedy już przewody wyjdą środkiem, no i nie będę miał jakby osłabionej, no bo ta szpilka jest mocno, znaczy ona siedzi tutaj fest, wiecie o co chodzi. Ja sobie silnik nałożyłem, wszystko dobrze jest, jakby pasuje, no ale, ale wiecie, no przyszłościowo, przyszłościowo wiecie o co chodzi, kable będą docięte. Jeżeli coś się mi wykolei z tą szpilką, a będę chciał się jakby przesunąć, to nie będę miał takiej możliwości, bo kable będą za krótko. Dlatego mocujcie te silniki, swoje silniki, no jakby bardzo solidnie. Także, no dobra, to jest moje zadanie na jutro. Jutro jadę do sklepu, kupię kotwę chemiczną, kupię następne szpilki i po prostu to jakby jeszcze raz przekotwię te szpilki. Tak to wygląda, tej podstawy. To jest tylko taka wrzutka z dzisiejszego dnia. Także to na tyle i do następnego dnia. Cześć. Siemano, witam w ten słoneczny, piękny poranek. Jest godzina siódma czterdzieści, już Magdę zawiozłem do pracy, a sam działam tutaj z tym przełożeniem tego. Już odwierty sobie zrobiłem wczoraj nawet. Te cztery odmierzyłem sobie i odwierciłem. Raz, dwa, trzy, cztery. Także byłem w sklepie już rano, kupiłem nową szpilkę, nową kotwę i śrubki, które potrzebuję. Także tak to wygląda. Dobra, docinam pręty, odmierzam kotwie, przymierzam, zakładam do następnej wrzuty. Maksiu, pokaż, jak ładnie cię ogoliłem. Jaki Maksiu? Chodź. Chodź, Maksiu. No, pokaż się w całej okazałości. Ryjku. Okej, moje gołąbki, przesunąłem to. Także mocuję silnik. Tak to wygląda. Przesunąłem sporo. Trafiłem w ogóle na zbrojenie w betonie. Także miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że da się to ponastawiać. No tak to wygląda. Mocuję silnik do następnej wrzuty. Jest godzina czternasta. Nie pytajcie mnie dlaczego tak długo, bo po prostu się trochę wykoleiłem. A mianowicie, zobaczcie, Armagedon.
Z tych jednych szpilek wychodziłem. Później te myślałem, że są dobrze, ale mi troszeczkę brakło i musiałem następne kotwić. Już tego nie nagrywałem, po prostu zobaczcie. Te jedne były wcześniej, co ta dziura. Później tu były drugie, które jednak nie mógł się cofnąć silnik na środek. No i tam musiałem znowu przełożyć, także strata pieniędzy i czasu. No ale wiecie, pierwszy raz w życiu to robię, też kurczę wszystkiego się uczę na swojej budowie, także, ale jest ładnie zakotwione, przykręcone, hamulec jest odblokowany i ładnie wszystko hasa. To, co jeszcze muszę zrobić, to tutaj na każdym tym dać podkładkę, odsunąć leciutko szynę, żeby się zazębiało sto procent na środku kołowrotka. No ale to już kwestia estetyki, posiedzenia na tym, no bo wiadomo, tylko silnikiem wyregulowałem wysokość, nic więcej jeszcze nie dotykałem. Także dzwoniłem do Kubusia od niskoprądówek, od alarmu. Jest szansa wydupczyć szympansa, także Kubuś może dzisiaj do mnie jeszcze przyjedzie, zdąży mi to podłączyć, także będę miał efekt, który wam pokażę, jak się uda. Tak to wygląda, kochani. Mega sztos, no tu wiadomo, kamyczki przyjdą, to będzie ładnie, to tam wszystko zobaczycie później, nie? Także, ale jest ładnie, tu mogę, no. Także gitara. Napędzik dzisiaj może będzie odpalony, cudo. No i zaczynamy nową wrzutę. Kubuś dotarł, także dzisiaj będzie napędzik podłączany. Tak to wygląda. Już Kubuś tam się za instrukcję zabiera. No i jedzie z tematem. Także tak to wygląda. Zostawmy Kubusia, bo i tak się nie nauczycie od Kuby. Jak chcecie się nauczyć, to zapraszam, kliknijcie na yy, opis tego filmu, to wam wyskoczy film instruktażowy. A tu Kubuś musi myśleć i... Kubuś, dasz radę to podłączyć dzisiaj?
Ogarnę.
Chyba że deszcz zacznie padać.
Jak deszcz zacznie padać, to ja parasol będę trzymał nad tobą jak w Formule F jeden. Do następnej wrzuty. To koniec. Słuchajcie, były ogólnie przeboje z tego względu, ponieważ yy, nie mieliśmy zasilania. Nie mieliśmy zasilania tutaj do tego silnika, ponieważ mój elektryk jakby wrzucił kabel i no i wiadomo, i on nie podłącza w rozdzielni, póki nie będzie jakby już podpięcie. Także e, monterzy podłączali to na e, przedłużaczu. No i mój przyjaciel elektryk przyjechał i to tak jakby po całym podłączeniu mi pod, w rozdzielni zrobił te zasilania, ale to taki szczegół. Jeśli chodzi o tą bramę, no to wszystko jest podłączone. I teraz tak, no co, górny guzik jest na zamykanie. Brama zamknięta. Wiadomo, że górny guzik też jest na otwieranie. To jeszcze to pokażę. Chodź, Maksiu. I teraz jeszcze dodatkowy guzik będzie na otworzenie do połowy, czyli jakbyśmy chcieli sobie wejść przez bramę, to nie trzeba jej do końca otwierać, tylko jest zaprogramowany dolny guzik, że ona się otworzy tylko do połowy. Czyli otworzyła się do połowy. Samo działanie tego napędu jest bardzo szybkie. Szybko, szybko działa. No co, jeszcze nie sprawdzałem zasięgu jakby. Także nie wiem. Magda, weź tutaj mnie skameruj. Pójdę na koniec ogrodu. Stan tutaj może. Pójdę na koniec ogrodu. Znaczy my jakby nie potrzebujemy dalekiej odległości. Z tego względu, bo zawsze musimy podjechać blisko i upewnić się, że psa nie ma na podwórku. No to jest takie priorytet dla nas. Ale ogólnie pójdę na koniec ogrodu. To jest czterdzieści metrów po długości. Ja sam nie wiem, bo nie sprawdzałem.
Także działa bez żadnego problemu. Także to jest, zasięg jest ok. I co jeszcze? No jeszcze ta siłowa jakby napieranie na mnie, chociaż ja tu mam ustawiony program chyba trzeci. Nie, nawet nie wiem, co oni tam ustawili, ale ogólnie jest to. Jak idzie, tylko trzeba trochę użyć siły, może mogłem to zmniejszyć. Aha, nie ten guzik nadusiłem. A nie, sorry. Przez czujkę przeszłem, dlatego to cofnęło. To puszczam zamknięcie. Jest zatrzymane ręką i się też cofa. A to, że się wcześniej, to po prostu przeszłem o, przez tą, przez tą czujkę, nie? No to tak to działa, że przejdę i cofnie. No dobra. To na tyle. Wygląd jest ładny. Pucha jak pucha. Kamykami tu zarzucę. I może być. Tak jak mówiłem, listwę tylko muszę jeszcze troszeczkę tak przesunąć, podkładek wyregulować, bo to wiecie, wszystko tak na wariackich papierach i, i działa. Także to na tyle. Ja lecę. Cześć. Do następnego filmu. Trzymajcie się.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never.